Dla każdego samorządu nie ma ważniejszej formy działania jak forma działania z młodym człowiekiem. A więc młodość, talent to są największe skarby samorządu. To jest przyszłość naszego miasta, którą dziś już wy swoim talentem wykuwacie. Jestem przekonany, że dzięki temu, że duży wysiłek rodziców i nauczycieli nie idzie na marne, a przejawia się w coraz lepszych wynikach, które osiągacie, przyszłość miasta może jawić nam się w różowych kolorach. Serdecznie gratuluję wszystkim tym Państwu, którzy otaczaliście troską młode talenty, a więc rodzicom i nauczycielom, dzięki którym mogliście wy, młodzi ludzie, rozwijać te swoje umiejętności i talenty. Myślę, że największą radością dla nauczyciela jest fakt, że uczeń zaczyna przerastać mistrza. I, i życzę wam, abyście przerośli swoich mistrzów i to kilkakrotnie. Będzie to radość dla społeczności Włocławka, ale i radość dla waszych mistrzów.
Pomyślałem, to świetnie, takie niebo na ziemi grzechów. Nikt nie przelicza, nikt nie szpera w szufladach. Pomyślałem, to świetnie i spojrzałem na adres, lecz deszcz rozmył litery i już nie wiem, gdzie jest niebo do wynajęcia. Niebo z widokiem na raj. Tam, gdzie spokój jest święty, no bo święci są pańscy. Szklanką ciepłej herbaty poczęstuje cię pan. Gdy wróciłem do domu, gdzie się błękit z betonem splata, w Wawel wysoki sięgający do chmur, zaparzyłem herbatę w mym pokoju nad światem, myśląc, nic nie straciłem, pewnie tak jest i tam, w niebie do wynajęcia. W niebie z widokiem na raj.